Witam wszystkich bardzo serdecznie, to już jest dziewiąty odcinek z naszej serii Zagrajmy w Don't Starve, sezon drugi. Pomiędzy odcinkami zbyt wiele się nie zmieniło, poza tym, że doszło parę dni. Tutaj nagrzewamy sobie właśnie kamień, z jedzenia chyba właściwie może trochę coś doszło, ale nic ciekawego. Spróbujmy coś zrobić może ciekawego z tego, coś ugotować. To nie wiem w ogóle, czy to nie jest trujące przypadkowo. Może z tego coś ugotujmy. Może trochę szkoda tego suszonego mięsa, ale trudno. I tak powinniśmy przeżyć całą zimę bez problemu. Więc raczej nie będę sobie żałował. <clears throat> E, Dzisiaj chyba postaramy się znaleźć bawoły. Jeszcze nie jestem pewien gdzie. Tu raczej ich nie będzie. Może tutaj. Gdzieś w tych okolicach. Spróbuję pójść tam w dół. O. To odłóżmy jako zdrowe. <clears throat> A tu będziemy jedli po drodze. Za chwilę będzie dzień. Więc ruszymy, jak będzie dzień. Czapkę mamy tą, co odbudowuje psychikę trochę. Mamy włócznie dwie. I nauszniki, tą yy, puchową kamizelkę czy coś takiego. I jeszcze odkryłem, że możemy zrobić coś takiego w tym w tym kapeluszu. Śmieszna sprawa. Ona chyba nawet nie ociepla, ta czapka. A będziemy ją nosić. Materiały na ognisko mamy, to dobrze. Więc zbieramy kamień i biegniemy chyba. Może weźmy włócznie w ręce. Jak coś, to mam jeszcze pochodnie. To też dobrze. Wejdźmy. Aha, ścieżki za bardzo nie widać. Trudno. Może znajdziemy bawoły. Jak znajdziemy bawoły, dobrze byłoby je zaatakować. I coś ciekawego po prostu z nich zdobyć. A głównie chodzi nam o te nawóz, co dają bawoły, z których można robić farmę. Ale sierść również się przyda między innymi na czapkę. O, i chyba tu są bawoły.
Na to wygląda. O, super. E, możliwe, że teraz mają ten okres godowy i mogą nas atakować, nie jestem pewien. Pozbierajmy sobie na razie te odchody bawoła. Mam nadzieję, że nas nie zaatakują, przynajmniej teraz. I jeszcze chciałbym takiego samotnego znaleźć raczej, żeby po prostu go zabić, żeby wypadło z niego to mięso dużo, z którego bym sobie zrobił moczugę. I fajnie by było jeszcze, jakbym był więcej, jakbym znalazł tą sierść bawoła, znaczy zdobył. W ogóle nie jestem pewien, czy możemy ogolić bawoła. Wydaje mi się, że możemy, ale nie wziąłem niestety tej yy, brzytwy. Więc może ja się wrócę. Tu będzie takie małe cięcie, ja wrócę się do bazy po tą brzytwę i zaraz tu będziemy z powrotem. Już byłem w barze, już jestem po krótkiej przerwie, już byłem w barze. Wziąłem tą brzytwę i wracamy do, do bawołów mniej więcej. I okazało się, że... Znaczy stwierdziłem, że mogę przetestować sobie nowe rzeczy, które są w craftingu i stwierdziłem, że zrobię sobie... Yy, o! O, to to co jak... Jak zginiemy, to się tu odrodzimy. I to jest strasznie blisko... Dosyć blisko naszego miejsca, to super. I stwierdziłem, że mogę sobie, mogę się przespać w tym... Yy, w... jak to się nazywa? Śpiworze. No i skorzystałem sobie z okazji i się przespałem w nim. Więc bardzo dobrze. Nie jestem pewien, na ile silne są te bawoły, szczerze mówiąc. Najpierw pozbieram sobie te odchody. I może troszeczkę się uzbroił, czyli może odłożę ten plecak gdzieś tutaj. Tylko nie wiem w którym miejscu. Może mniej więcej y, tutaj. Gdzieś tutaj na tym tak jakby, albo obok tego stołu mniej więcej, obok tego tutaj gdzieś. Odłożę plecak. Założę sobie to. Ten kapelusz mogę odłożyć, założę sobie... Yy, za bardzo nie mam żadnego kapeluszu, który by nie bronił, więc założę sobie nauszniki. I to raczej mi nie będzie potrzebne. Wezmę sobie tą włócznię, może ją zużyję przy okazji. I zrobimy tak.
I pójdziemy zaatakować jednego bawoła. Trochę się boję, szczerze mówiąc, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Ups, jednak wszystkie mnie zaatakowały. Może będziemy uciekali, jeszcze zaczynamy zamarzać. Będziemy uciekali i dosyć szybkie są, szczerze mówiąc. Mam nadzieję, że zaraz odpuszczam. Albo przynajmniej jeden zostanie. I z tym jednym jeszcze miałbym jakiekolwiek szanse. W sumie nie wiem, czy mam z, z jednym, czy z większą ilością szansy, ale wolałbym mimo wszystko z jednym walczyć. Trzeba jakieś małe uniki robić. Może wprowadzę je w... do tych pingwinów. Aha, no nie będę ich atakował. Szkoda. Zaczyna się robić noc. I zaczynamy bardziej zamarzać, zaraz zaczyna zbić, no już nas właśnie uderza, więc wezmę sobie pochodnie w rękę, może to coś da. Niestety nie chyba. No właśnie. E, już myślę, że nas zostawił, szczerze mówiąc. Zacznę go bić. Zaraz powinien zginąć. Taką nadzieję. A, super, daliśmy radę. Rozbijemy to szybko ognisko. Tutaj. I się spróbuję trochę ogrzać, jak najszybciej. Tutaj rzucę ten kamień i dorzucę trochę do tego ognia. Jak się prze-, może bym się przespał i trochę bym sobie odbudował e, ileś życia, ale bym zgłodniał strasznie, mógłbym znowu zginąć gło-, z głodu. Dosyć sporo tego mięsa, to dobrze. Gdzieś tu jeszcze ten mały biegał i on taki samotny był, to może też nam by się udało go zabić. Ale go nie widzę już za bardzo, niestety. Trochę mi się już ten kamień ogrzał. Może w tym czasie wrócę sobie po ten... No, niestety dosyć daleko mnie odgonił. Więc tutaj chyba zostaniemy tą noc. Prześpię się może znowu. I pobiegnę w stronę właśnie w tego plecaka i wrócimy do naszej bazy. Tylko właśnie boję się spać trochę, bo mogę zginąć. Więc może do nocy dobiegnę tutaj, a myślę, że dobiegnę. To zbiorę to. Aha, nie mam miejsca za bardzo. Wyrzucę może... Aha, no i zapomniałem spróbować ogolić tego bawoła. Wyrzucę tą włócznię. Tylko zacząłem po prostu bić. Trochę nie pomyślałem. Ale zaraz możemy tam wrócić po ten plecak. E, to nie jest w górę, ale tu mam borówki. Możemy zrobić jakieś jedzenie, może przy okazji. Ups, nie mam miejsca. Więc to zjedzmy od razu. Z tego mięsa spróbuję sobie zrobić tą lepszą maczugę. I może coś jeszcze. Zobaczymy. A raczej większą maczugę i jakieś jedzenie. Może zacznę suszyć to mięso.
Tutaj dorzućmy za dwa węgla. Tutaj rzućmy ten kamień obok, żeby się zaczął nagrzewać jeszcze bardziej. Yy, wydaje mi się, że możemy spróbować zrobić tą maczugę, ale trzeba do tego jedną świńską skórę, ale mam chyba gdzieś ją tutaj dokładnie. Ona ma dużo większe obrażenia z tego, co się orientuję. Nie mam za bardzo miejsca na nią. Włożę tutaj, a to na razie odłożę tutaj. Tą skórę też tu odłożę ze świni. Tą na razie będę trzymał. Może zrobię z niej trochę lepszą czapkę. I jakoś coś było takiego. Aha, potrzebujemy jeszcze róg, a rogu niestety nie mam. I dużo więcej potrzebujemy tego futra. Na razie trudno. Nic ciekawego nie możemy zrobić. Nie mamy tego. Nie wiem skąd to zdobyć. Więc może zjedzmy coś i się prześpijmy. Weźmy to. Prześpijmy się. Ups, nie tak. Dobra. Wszystko nam się w miarę odbudowało oprócz e, głodu, bo głód niestety tracimy, ale to normalne, w nocy i tak bym stracił głód. To mięso zawieźmy może, to będzie to większe mięso ususzone, o ile się nie mylę. Śmiesznie to maczuga wygląda trochę. Rozpalmy jeszcze trochę, żeby to się wszystko odnowiło tutaj. Nie za bardzo będę miał co jeść chyba, więc usmażymy jednego grzyba. No nie za bardzo. Nie za bardzo, a samego mięsa trochę szkoda. Pobiegniemy po ten plecak może. Ta maczuga chyba się będzie psuła, bo jest ten wskaźnik pokazany na niej, ona się może chyba psuć od e, po prostu termin przydatności, jeśli będzie kończył, tak mi się coś wydaje. Więc możemy ją trzymać w lodówce, jak nie będziemy mieli zamiaru walczyć. Tutaj mamy jeszcze dwa bawoły, więc możemy z nimi zawalczyć. Mam tą lepszą maczugę trochę. A nawet mamy trzy bawoły. Wydaje mi się, że jest trochę lepsza może ta maczuga. No jest lepsza, zabijmy jeszcze te szybko. Te będą uciekać, a te? Niestety też. Nie mam szans za bardzo ich dogonić.
Dobra, mam, będziemy mieli dosyć sporo mięsa, tak mi się wydaje. Ten nas się bardzo boi i będzie uciekał. Tutaj mamy e, tą dziurę właśnie, to może w następnym odcinku do niej pójdziemy. Wydaje mi się, że można nas wywalić w tej dziurze tutaj, ale w sumie to nie jest tak źle. Tutaj znalazłem chyba między odcinkami e, coś takiego, to jest e, drzwi Maxwella chyba, czy coś takiego, ale szczerze mówiąc nie jestem pewien, czy to jest dobre miejsce, czy raczej nie, więc na razie sobie odpuszczę raczej. Dosyć szybko się niszczy chyba ta mm, maczuga, tak mi się wydaje. Spróbujmy ogolić tego bawoła. O Jezu, przez przypadek ogoliłem siebie. Ale to dobrze, bo zrobię sobie z tego... E, zrobię sobie z tego... O, chyba mogę go. Nie, nie mogę. O co chodzi? Szkoda. Może tak? Nie. E, będę chciał zrobić tą mięsną kukłę, którą może też zrobimy w tym odcinku. I z tego co wiem, to trochę mi zejdzie życia przy tym. Ale nie jestem pewien, czy przy robieniu, czy przy... E, dopiero jak umrę. Czy to będzie, czy się mi dopiero zmniejszy to ilość życia. Ale przynajmniej będziemy mieli taki dodatkowy jakby checkpoint taki w coś w tym stylu, że jak umrzemy, to będziemy mieli jeszcze gdzie wrócić i w jaki sposób wrócić. Więc to jest dosyć dobre. To jest pierwsze, ale na tym można polegać, ale tylko raz, a tam też będziemy mogli tylko raz, ale już będziemy mieli dwa razy taki punkt odrodzenia. A szczególnie, że taki raczej możemy ciężko drugi znaleźć, tak mi się wydaje. Może gdzieś tutaj jest, ale chyba raczej nie ma. Między jakimś odcinkiem spróbuję sobie przejść cały ten teren wzdłuż rzeki, wzdłuż wody, żeby odkryć całą wyspę, bo teraz to mniej więcej tylko tak po prostu sobie się przebiegłem. Tutaj jest parę domków, świnek, tutaj chyba też. W tych okolicach tu są dwa co najmniej. Nigdzie chyba tego króla nie znalazłem. Yy, I te drzwi Maxwella. Nie jestem pewien, czy jak tam wejdę i uwolnię Maxwella, to przypadkowo tą postacią już nie będę mógł wyjść, tak mi się coś wydaje. Bo wtedy się tak jakby zastąpimy, a nie chcę raczej tą postacią, bo tą postacią najbardziej, najlepiej mi się praktycznie gra. Z tego co zauważyłem. Pozbierajmy jeszcze więcej tych kup, bo będziemy mogli więcej tych farm porobić jednak. I nie wiem, dlaczego nie mogę tym ogolić bawoła. Nie rozumiem. Ciekawe, czy w ogóle ta broda mnie ogrzewała, bo normalnie jest coś takiego chyba, że broda ogrzewa.
No ale nie wiem. Niby już mnie parę razy zdziwiła ta gra pod tymi względami takimi survivalowymi, ale nie wiem, czy teraz też mnie zdziwi. I zaczynamy zamarzać pomału, ale jeszcze nie tracimy życia. Jak zaczniemy tracić, to rozbijemy szybko ogniska, chwilę się ogrzejemy. Mm. Jestem dosyć blisko, może dobiegnę. Zanim zaczniemy ginąć. I chyba będziemy kończyli ten odcinek. I za chwilę trochę coś porobię i zacznę drugi, tak mi się wydaje. Już jestem strasznie blisko. Okej. Wydaje mi się, że zaraz zaczniemy ginąć, dlatego szybko się rozpala. Mm. Tutaj rzucimy ten kamień przy ognisku. Odłóżmy może tą brzytwę. Będziemy musieli sobie drugą zbroję zrobić. I powieśmy dwa mięsa jeszcze. Mm, zbierzmy tego królika. Bo dosyć długo tutaj jest w tej pułapce, tak mi się coś wydaje. I to chyba byłoby na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w następnym. Siema.